Well, little brother, I don't know how much you've heard wherever you are about what's going on in jolly old Europe. But this chap Grindelwald has been making a lot of noise since you've been away. Charismatic blighter. But the Ministry doesn't like him, nor does the International Confederation. He's upset a few of the big wigs, and he's gone
No cześć, cześć, cześć. Tutaj Krakoos.
Hej.
underground.
I Marysia.
I dzisiaj, jak widzicie, gramy w
Anything edible in there?
No.
Livestock?
No.
fantastyczne bestie
Let me take a look.
Mhm.
i gdzie, jak je znaleźć. Oglądaliśmy niedawno film.
Tak.
Postanowiliśmy, że zagramy w grę Lego Dimensions. Graliśmy już w to kiedyś, ale postanowiliśmy sobie odświeżyć.
Next.
No.
A że Marysia jest specjalistką od świata Harry'ego Pottera, no to będzie opowiadać pewnie, o co w tym wszystkim chodzi, bo ja nie wiem.
Fantastic Beasts jest interesujące.
Wszystko jest interesujące. Tutaj. Wczoraj oglądaliśmy... O! Film był fajny. Pierwsza część była naprawdę fajna. Ten Newt jest świetny. A jeszcze lepszy jest aktor, który się wcielił w niego.
Jak on się nazywa? Nie, nie pamiętam.
Eddie Redmayne.
Tak.
Excuse me, sorry, what's the quickest way to Arizona from here?
My mommy or mom trying to catch a fish.
Hey, what you doing? Get out of the way!
What you doing?
This great city sparkles with the jewels of man's inventions. Movie theaters, automobiles, the wireless,
A pierwsza część naprawdę fajna była. Jest.
Druga też.
No.
electric lights, all dazzle and bewitch us.
Nie, druga nie. Druga nie.
But where there is light, there is shadow, friend. Something is stalking our city, wreaking destruction and then disappearing without a trace.
O nie.
To nie było miłe.
Oh, so sorry.
O!
My case.
Excuse me. Excuse me.
O, to jest Kowalski.
Trying to get to the bank here.
Mamy Nifflera, czyli Niuchacza. Jest grywalną postacią. No nie w tej grze. Mamy go na portalu.
Tak.
That is weird.
Fajnie tutaj będzie w banku. O, i Tinę mamy. I mamy... No generalnie...
Tina trzeba by było chyba...
Mr.
Tina była? Tak, Tina była.
Kowalski, Mr. Bingley will see you now.
Tutaj Kowalski wszedł po pożyczkę.
You would have done better to have come home promptly when the war ended, gotten a job, and put some money away.
This is babka. Everyone who tastes it says it's the best they've ever had.
Mr. Kowalski.
You gotta try the pączkis, okay?
Pączkis.
It's my grandmother's recipe.
<laughs> Babka, pączkis.
The orange zest just...
Mr. Kowalski. Good day to you.
<laughs> Tu jesteś. Niuchacz. A Tina będzie brudna cały film taka?
Nie.
Z musztardy? O! Dobra. Gonimy niuchacza. No nie.
O nie.
No to teraz już koniec. Dobra, kim jest? Ty chcesz być Newtem, no nie? To ja... Albo wiesz co? To ja będę postacią z tego świata. Niektórzy z was mogą nie znać tej osoby. A to jest taki młody czarodziej. Ma na imię Harry. Harry Potter.
Harry Potter.
Hey, get off my back, you sap! You looking to get pinched?
Hej.
I wczoraj oglądaliśmy...
Hej, to są Mugole. Nie lataj.
Aha, Mugole. Nie mogę tej latać. A jak to jak jest? Dobra, okej. Nie mogę czarować też przy Mugolach. Ale muszę im wymazać pamięć pewnie.
Excuse me, sir. If you need access to that private security deposit box, you're gonna need to get in line.
Oh, apology. In a bit of a rush, you see. Don't mind me.
Fajnie, że wykorzystali głosy z filmu, no nie?
No.
Some muggles along the way.
Ediego i...
Best not be too conspicuous with my magic in here.
I wszystkich.
Tak.
Don't want to draw too much attention to myself.
A złote też ktoś może...
Tutaj próbujemy, musimy używać magii, żeby budować.
Who could possibly figure that out?
Aha.
It's completely mental.
Tu mam... O. Ale czemu my ścigamy...
Hmm?
Co ty zrobiłaś właśnie?
Nie wiem, co ja właśnie zrobiłam.
Wow.
Duży pieniążek.
Aha.
Come on now. Come to Mum. I've got a lovely shiny coin for you.
Ale tutaj jest Niffler. Zobacz, tu jestem. Hej, Newt, tu jestem. Nie musisz mnie szukać.
Ty nie jesteś prawdziwym.
<laughs> Dobra.
Co ja właśnie zrobiłam?
Goblin galleons. So how very clumsy of me. Better go get that. So, excuse me. Sorry, miss.
Wow, no to go już nigdy nie złapiemy.
If anyone is waiting to be served, please ring for attention.
O, mogę coś zaczarować.
Wow.
Wreszcie. Harry, pokaż swoje Expelliarmus.
To jest jedyne, co umiem.
Nie wiem, jak to się wymawia. Skąd mam wiedzieć?
Dobrze powiedziałeś.
Tak? O.
Expelliarmus, no.
A Harry umie używać czarnych zaklęć?
Muszę nad... Trzymaj B. To nie jest kompletnie nie czarna magia właśnie.
Aha.
Trzymaj B.
B. Wow. No tak. O! Aż.
Hej.
<laughs> Sorry.
To nagranie Expecto Patronum, co Harry mówi, to jest po prostu tak wyciągnęli z filmu.
No. No. Tak, tak.
Tak.
Ciekawe z której sceny.
Z piątego filmu słyszałam, kiedy byli...
Z piątego. Wow. O, sorry.
To było tak, chcieli, żeby szybko powiedział.
Aha.
To był jedyny kawałek, gdzie tak naprawdę nie krzyczał tego.
Aha. No nieźle. Widzisz, to wszystko wiesz.
<laughs>
Okej. O, i tutaj coś się... A, musimy zadzwonić. Skoczyć. A nie, skoczyć na to.
Nie, <laughs> ja strzeliłam w to.
Don't touch that.
Tak?
Łap go!
Welcome to Steen National Bank, where your money counts. Can I have...
O, coś zniszczyłem.
Hello?
Znowu?
Aha, znowu drugą <laughs> stronę trzeba przepchać.
Ty po prostu niszczysz wszystko.
No, nie wiem. Harry Niszczyciel. Dun, dun, dun. Najnowsza seria JK. Rowling. Harry Niszczyciel.
Najnowsza seria J.K. Rowling to jest to. Teraz trzymaj X.
X? A, okej. Mogę być też Hermioną Granger. Jak ktoś woli.
That's it! Ha!
O.
There'll be no more ringing today. Whew, I need a break.
Tak, koniec filmu. A, nie pojawiła się Hermiona. A nie, pojawiła się.
Jest.
Looks like it's time to get another use out of that apparition license.
Cześć, a, no tak. Nie, nie chcemy wejść do świata Harry'ego.
Hej, chcesz się teleportować?
Zaraz. Gdzie? Jak?
Ty nie umiesz, no bo ty jesteś Harry Potter.
Jak?
To był żart.
Umiem.
Dajesz.
Popatrz. Świstoklik to jest?
Nie, to jest po prostu Apparition.
O, wow.
Oh, that was easy.
Oh, what is it now?
Ja też umiem.
Niszczyć, niszczyć, niszczyć.
Could have sworn I just saw...
To mamy chyba wszystkie te
Nah, can't.
Let's not get too close to the telly.
Dodatki, nie? Wszystkie
Can't risk them seeing me.
Tak.
zebraliśmy w tym etapie. Tutaj największym problemem był brak Supergirl w jednej części tam, jak będziemy w tej knajpie,
No, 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 no.
Mhm.
co będzie się chciał dowiedzieć, gdzie jest ten niewidzialny stworek.
Tak.
Bo generalnie wszystko o to chodzi. A, to się już...
Niewidzialny stworek.
No.
Może sobie znajdowanie czegoś, którego nie widzisz.
No. Dobra, to nie będziemy opowiadać. Zaraz się dowiemy, o co chodzi w tej historii.
No, w tej historii po prostu...
Bo pewnie nikt nie słyszał. Bum.
Co robisz?
Niszczę wszystko. Jestem Harry niszczyciel. A ty co robisz? Aha, to. O, tu musimy współpracować. No, uwaga.
Okej.
A ja mam niebieskie.
Okay. Zielony. Jest to coś jeszcze?
Idziemy do...
O. <laughs>
Nie, nie będziemy zbierać tych specjalnych tych, bo to czasem... O! O.
Look at me, that's right, there we are. So I'm your mother.
I'm your father. Luke. Chodź, chodź, Kowalski.
You know, I don't think we're meant to be down here. Oh my, are you robbing the bank?
Don't be silly. I'm just here to retrieve my pet over there.
O, on ma... Newt będzie miał
What is that thing? Is that a rat?
tego fajnego stworka roślinkę. Tej pomoże. Będą...
Tak! Zapomniałam o tym!
No, a tu będą świetne te minigierki z nim związane, nie?
Oh, a Gryffindor. Splendid.
O tak!
On będzie otwierał zamki.
So I'm a Hufflepuff myself.
Okej.
Sweet babka!
Okay. <laughs>
Now you're breaking stuff?
Keep your voice down.
Nie, nic nie niszczy.
Co ty robisz?
Nic nie niszczy. Popatrz. Harry magii.
Ja potrzebuję tego. Fina.
Fina?
Popatrz.
Fini, fini, fini. Fini, fini.
Pewnie już to mamy.
Kurde, za dużo mam. O, znalazłem policjanta. Dobra.
<laughs>
<laughs> A tu jest, popatrz. Szczerzy się na samym wierzchu.
Mathematical!
A graliśmy w ten etap? Nagraliśmy etap o tym? Czy to nie był etap?
Chyba.
Bo wiem, że graliśmy, ale czy chyba nie nagraliśmy etapu o tym, jakim jest. Pora na przygodę.
No. Okej, już go nie potrzebuję, może iść sobie.
So, you need some help, do you?
A czemu?
Good thing I'm here.
Użyłam go już.
O, dobra, no to Puffin.
Get the plop out of here!
A to się...
Co ja mogę zniszczyć?
A, dobra jesteś. O, nie, uwaga. Chciałem zaczarować. I użyłem Patronusa.
Oh, I've not seen one of these things before. Is it magic?
<gasps> Zapomniałam o tych.
O, zapomniałem już, że
Probably just some newfangled device. Wait, did you just say magical?
musimy szukać, tak? I to się zrobi zielone, jak będziemy blisko. Ekran się zrobi zielony, nie?
Fajnie.
To ja jestem chyba blisko.
No to jesteś bliżej.
A ja się właśnie zamieniłem w kulę ognia.
Poczekaj, fajnie. <gasps> Nie, to jest to! Czy ty teraz jesteś duży?
A, okej. Aha. Mam coś uzupełnić. Tam na górze jest jeszcze kostka.
Już nie jest na górze.
Harry. Harry.
<laughs>
Taki duży. A...
Tutaj to włóż.
Gdzie? A, tu.
Tam na górę. X.
Tu.
Maybe I should just go. I just wanted to give you your egg back, but you got it now, so.
Nie, musisz to tam na... Poczekaj. Widzisz? Tam na górę.
Nonsense. This will only take a second.
A, wrzucić tam. Faktycznie. Okej. Ja się zastanawiam, gdzie to... Tu. Tylko duży Harry to potrafił. Nikt inny.
<laughs> Okej, teraz ja będę...
Okej. I teraz musimy być... Ktoś musi się zmniejszyć. O! Mały Newtek.
Ej, tak jak jego zwierzaczki.
<laughs> Ej, bo cię podeptam. Uważaj. To jest wielki Harry. Wielki Harry. <laughs> O ja cię, to chyba godzinę zajmie.
Teraz spadnę.
Ej. A tam widzę cię na górze.
Zrobiłam to.
To jest tak jakby bank gringotów, nie?
Podobne, no.
No.
Au, wypadłam.
A tutaj coś jest jeszcze, zobacz, tu znalazłem dla Newta. To tutaj jest jakaś ukryta ta.
Hmm?
Nie, nie umiem, nie, nie.
I read about this. Let me try something.
Tylko Newt umie.
Wow.
O!
A, to jest takie dodatkowe pomieszczenie, ale fajnie.
Nie no, ale słodkie.
Ej, a ja też chcę. A, też mogę.
No teraz już możesz.
Wow.
O, memory.
How you could possibly figure that out?
No. Nie wiem, czy się uda.
It's completely mental.
Co? Co? First try.
Boom, widziałeś to.
Mhm. No ale przyznaj, że to nie było jakieś mega trudne. To był ten... Jak my je nazywaliśmy?
Hmm?
Te, co się zbiera 10 w każdym etapie.
Minikity?
Minikity, właśnie. Popatrz, już dawno nie grałem. A Muśka by wiedziała, ale ona nigdy nie pomaga.
Okej, dostałam minikit. Boom.
Aha. I to by było tyle w tym, nie? Wow, zniszczyłem piec.
Nie wiem, ale fajnie było.
No fajne takie pomieszczenie. Na zapleczu.
Ej, wypad.
A jak się stąd wychodzi?
Po prostu idź w lewo.
A, dobra, wyszedłem. Fajne, super. Newt ma fajną tą swoją walizeczkę.
Wingardium Leviosa.
Leviosa.
Okej, otworzyłam. Nie mogliśmy po prostu użyć magii, żeby to...
No mogliśmy, no.
I didn't think that would be quite so loud.
Idą łobuziaki. A nie, to jest ten dyrektor banku.
Oh, you're going to steal the money, huh? Security!
Co on? Co?
O nie, włączył alarm.
O nie.
Zamrozić go.
Freeze! Drop any weapons you may be carrying, now!
Whoa there! Hey, we ain't looking for any trouble, boys. This has been a complete misunderstanding.
Come on. Come on now. I've got lots of shiny things in my case. This isn't going to work, is it?
Co ty? Okej.
No, trochę pokazałem mu golą.
Terribly sorry about this.
Did you just electrocute that guy? Oh, mama, forgive me. What have I gotten myself into?
<laughs>
How is it even possible?
A to co? To mam dać tu.
What are you?
Gdzie? Tu dać? Tu? Na środek?
You'll scare him away.
Tu. O jest, dobra. Coś zrobiłem.
A moje tu.
Tina, broń nas. Hermiona, brońcie nas przed mugolami.
Tego zamroził.
No. A jestem Harry Niszczyciel.
Okej.
A tutaj srebrne, a złote kto zniszczy?
Nie wiem, może ja będę mogła. Nie wiem.
Czekaj, znam kogoś, kto potrafi.
Bije się ktoś!
Kto umie się zająć
Zginąłeś.
Not for me.
takimi.
Boys. It's Dr. Venkman.
Doktor Venkman.
Skąd ja wziąłem fioletowy pieniądze?
Co? Ej, jest. Wow, udało się. A, tu był minikit.
Ej, skąd ty się wziąłeś? Wypadł, nie ten świat.
<laughs> Jestem doktor Venkman. A teraz jestem Egon. Ej, nie bij, nie bij!
Ej, bijesz mojego...
Tylko nie krzyżujcie strumieni.
Ja tutaj zamrażam ludzi, a ty po prostu je niszczysz.
Poczekaj, dobra. Popatrz, ten pytajnik mi przeszkadza w zniszczeniu. Dobra, jest. Jak śmiesz bić doktora Venkmana.
Pieniądze.
Dobra. Dzięki. Dzięki za zniszczenie. Aha. See you later. O, ktoś mi... A jestem Kowalskim teraz. Jedyne co umiem, to biegać i dookoła. A tam są jakieś... Tam jest hełm Flasha.
So, you need some help?
Zobacz.
Good thing I'm here.
Pole...
No właśnie, myślałam o tym, miałam ci powiedzieć.
This is a crazy big rat.
O, ale czad.
What are you feeding this thing?
Ja chcę... A zniszczyłaś?
Tak.
O, a ja teraz jeszcze bardziej zniszczyłem.
Harry Niszczyciel.
No.
Put to shame.
Harry the Destroyer. O, jeszcze bardziej zniszczyłem teraz.
All right, let's do a thing.
Ej, no, a Jake nam po co tutaj?
Potrzebuję go na coś.
Aha, okej.
Potrzebuję Dolphin Joke'a.
Half Jake, half dolphin. All off.
So, you need some help, do you? Good thing I'm here.
Ej, pomocy.
A co potrzebujesz?
<laughs> Ktoś mnie goni.
Dobra. Już po Mugolu. Mugolski Mugol. A, bo on ma ten. A, to był minikit. Dostałem. Ej, no, odczep się od Harry'ego.
<laughs>
A, co tam trzeba wyskoczyć po prostu, nie? Do niego. Nie bój się, to ja, Harry.
Ej, ktoś mnie goni.
O. Nie boi się. Tam jest pieniążek za 20 tysięcy.
Pędzę.
Pędź. Policjanci lecą za tobą.
A ty?
A ja nie wiem, utknąłem.
Hej, popatrzcie, używam magię.
Będę cię bronił teraz.
Okej.
To jest super. No normalnie jest taka szkoda, że oni nie kontynuują tej gry. Mogliby zrobić na przykład, nie wiem, drugą część Fantastic Beasts. Mogliby zrobić...
Ej, ale gdyby zrobili drugą część Fantastic Beasts, to by musieli zrobić wszystkie Harry Pottery.
I'm not sure Alohomora is going to work with these more intricate muggle locks.
You can't just break it.
No, jakby zrobili... No ale Harry Potter Lego już jest, no nie?
Wait. Muggle, what's a muggle? What's a muggle?
No.
Jako gra Lego. Ale jakby było w Lego Dimensions, to byśmy grali.
A Gryffindor. Splendid.
<laughs>
<laughs> I'm a Hufflepuff myself.
O.
Hufflepuff? No, on ciągle to mówi.
On coś...
Tak.
No bo kiedy są dwa ludziki i czasem mówią coś o sobie.
A, tak, tak. Że my jesteśmy z Gryffindoru.
Mówi do Harry'ego. O, że ty jesteś Gryffindorem, a ja jestem... O mój Boże, chodź tu.
Oops, sorry. Right, now, if you can just stay still. Oh.
A ty w międzyczasie otworzyłaś safe. Dobrze, sprytnie.
O mój Boże. Szybko!
Gdzie? Gdzie? O, ej, Kowalski, chodź.
I've got just the thing for this.
Dobrze się bije ten Kowalski.
Ej, teraz będzie super.
Tak? A, no, będzie ten ludzik.
What is that, a stick insect? You just keep that thing in your pocket?
Wow.
This is a bowtruckle.
Super.
Its long limbs are especially good at picking locks like this.
I ty go musisz postawić.
Just reach on in there, Becky. Now, come on.
Ej, ktoś się zabija.
Come on, you can do this, little one.
A. Dobra, tylko ja cię bronię Kowalskim.
Okej.
I co musisz zrobić?
Okay. No bo to jest tak jak memory.
Aha.
Chyba.
Nie, musisz dać do góry. Spróbuj dać do góry teraz. Padem.
Tak.
A, tak, wiem.
To jest super.
A. Bo się pojawiało światło na tym. Na naszej podstawce, nie? Na portalu. O, wow. No to jest czad.
No teraz sobie tańczę.
Rewelacja.
Wow. Wiesz, ile pieniędzy dostałam?
Right, you out of there at once, you little scamp.
Ile? O, dużo.
Tak strasznie dużo niebieskich, tak.
Buddy, I don't think that's a rat in there.
O, tu jest dużo złotego.
Are you sure that's your pet?
To chyba doktor Venkman jest potrzebny.
<laughs> Nie. Wow, ile bananów.
Cześć.
That doesn't look quite right.
Czemu?
Is that some kind of fake wall?
Who you gonna call? O, i Scooby tu jest potrzebny. A nie, bo mamy tego niuchacza.
Ej, no wykończyli mnie.
Ej, tu jest coś dla Scooby-Doo.
Ale też mamy tego, niuchacza.
A.
Już mieszają mi się te postacie.
Mam kilka ściągnąć?
Czekaj, czekaj, zdejmę tego profesora. Okej. Kim ja teraz jestem?
Hermione też możemy ściągnąć.
Jestem Kowal. Aha, bo jeszcze Kowalskiego tu mamy. A tu ktoś jest poza... A, tu jest... Może Hermiona pójdzie na spacer.
I'm going before anyone thinks up another clever way to get us all killed. Or worse, expelled.
Gdzie jest... A ty jesteś niuchaczem teraz?
Tak, są dwa niuchacze.
A tutaj co jest? Czekaj. Tina.
Ej, latam. Zabiłeś mnie.
Czekaj, bo celuję tam.
Zabiłeś mnie.
Sorka. Czy to nie było w planie? O, jest coś takiego.
Nie widzę, co robię.
Musisz wejść tutaj na tą...
Not my field, unfortunately.
To będę Harrym. O, teraz kopiesz.
Come out with your hands up! We have you surrounded! I swear, I don't even know this guy. This has all been a terrible mistake.
A, nie zrobiliśmy tego czerwonego.
For the last time, you pilfering pest, paws off what doesn't belong to you.
Now, unfortunately, you have seen far too much. If you wouldn't mind if you just stand there. Over in a jiffy.
A Tina go teraz aresztuje.
Who are you?
Newt Scamander, and you are?
I'm Batman.
You could not have chosen a worse time to let that creature loose. I'm taking you in.
Cały czas jest brudna. Czy postaci na naszym tym też ma brudną buzię?
Magical Congress of the United States of America?
Nie.
Nie jest brudna.
No, z musztardy ma buzię brudną.
Dalej?
Tak. Amerykańskie Ministerstwo Magii.
Makusa.
Jak?
Please tell me you took care of the
Makusa.
Tak.
No-Maj. You wiped his memory, right?
A, Mac USA.
The No-Maj with the case?
Od McDonalda USA.
That's a Section 3A, Mr. Scamander.
Tak?
Co?
So Tina,
Mac USA? Jak McDonald's?
Nie, to jest takie M-A-C
Mr. Graves, sir, this is Mr.
No.
Scamander. He
U S A.
No, Mac.
has a crazy creature in that case, and it got out and caused mayhem in a bank.
Jak McDonald's.
Nie, to jest takie, że akronim.
They have just as much right to exist as we do.
O, wiem.
So with proper protection, and not to mention an educational program, which is what I've been working on.
Protecting them?
A ja wiem, kim jest ta postać.
What about the statute of secrecy? Not to mention the claws and the fangs and the flames and the venom.
O, sorry. Przycisnąłem ci ten kabel. Widzisz, brudną buzię. A chyba, że to jest szminka.
All right then.
Nie, to jest szminka.
Let's see the little guy.
Aha.
Ups. Upsi.
O-o.
No właśnie.
Sorry, Grandma.
Już?
Tak. Pierwszy etap skończony. No to wiadomo, że to zrobiliśmy.
Mm.
No, mieliśmy 10 na 10, tak. I uratowaliśmy tą Modesty, tak?
Mhm.
Okej. Czyli zostało 5. Gramy dalej?
Tak.
Okej, no to gramy dalej.